Coś ty zrobił tutaj na tym podwórku. <laughs>
Coś ci nie pasuje? To po prostu zrobisz lepiej. I się zamknij. Co, tak jak wczoraj chyba spróbować.
No chyba na spód najpierw.
Tam później bez niczego chyba pójdziemy z dechą.
Na szerokość ta jest taka sama, czy ciutkę szersza?
A chyba coś, to mniej więcej taki sam. No bo tam z dwóch stron wystawała ta siatka, mniej trochę.
No. W sumie racja. No przecież arkusz siatki jest taki sam na szerokość, nie?
No mówię, tam z tamtej strony trochę wystawiłem. No i poszły dwa. Tyle zostało. Tutaj jeszcze trzeci prawie pójdzie. A połowa będzie dopiero jak czwarty pójdzie.
Ależ to będzie. No.
Obora jest krzywo zbudowana.
Czemu?
Zobacz, ile tam jest ten fundament.
A, faktycznie, no.
A ile tu będzie.
Się okaże, że właśnie
Ciekawe, jak tam się nie wyjdzie. <laughs>
kojec na dworze będzie wyżej niż obora w środku.
Czy to krzywo zbudowane, czy tak siadło, kurczę. Podejrzewam, że to kiedyś było drewnianej poziomicy robione. Zobaczymy. Najwyżej pierwszą zaleję na wprost, zobaczymy, ile się wiedzie.
Najwyżej będę nagarniał bardziej, ta kocia brygada idzie już na stertę polować. Dobra, my się bierzemy. W zasadzie będzie troszeczkę kopiuj wklej z poprzednim filmikiem. A tak technicznie rzecz biorąc, to poprzedni filmik chyba nawet jest lepszy, bo dzisiaj tylko mam tą kamerkę na głowie. Nie przyszykowałem się za bardzo, więc nagramy takiego tradycyjnego vlogasa z mojej perspektywy wyłącznie. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok, będzie słychać i tak dalej. Nagrywamy na bieżąco, jak to te prace u nas tutaj postępują. Także tak. A, i chciałem bardzo podziękować za... W poprzednim filmie mówiłem, żeby tam właśnie podbicia i łapki, no to bardzo serdecznie dziękuję, bo zauważyłem, że zazwyczaj film z taką ilością wyświetleń ma troszeczkę mniej tych łapek w górę. Nie wiem, czy to, słuchajcie, na coś wpływa, bo ja nigdy o to nie proszę, ale tak zwróciłem na to uwagę, że po prostu poprzedni film miał troszeczkę więcej. No i te podbicia, to też tak miałem wrażenie, że bujnęło tak w pewnej chwili, bo tam pisaliście w komentarzach, że podbijacie, także serdecznie dziękuję. No i tyle mojego marudzenia. My się bierzemy za robotę. I dzień dobry, witam serdecznie, bo w zasadzie nie wiem, czy się przywitałem na samym początku filmu. A tak nieładnie, niekulturalnie. Lejemy kielicha.
Tu chyba się... A nie, uda się. Dobra, fajnie. Chociaż trochę. Tobie <laughs> długość szlaufa ogranicza. Dobra, z grubsza. I już chyba kamera mokra.
Tu gadasz.
Sam do siebie. Nie mam pojęcia. 20 mam wsypać? W sam raz. Zobaczymy, co się wydarzy się. Ale plastelina się zrobiła. Wstyd to pokazywać. Się kiedyś wszyscy z pluty śmiali, a u nas jeszcze gorzej. Dobra.
No i tak jak widać, ta pierwsza łycha betoniarka to są takie troszeczkę nierozmieszane, można powiedzieć. Ten żwir gdzieś tam zostaje, ale to tylko przy tej to będzie na spodzie, także wszystko będzie dobrze. Tak może jeszcze wytłumaczę, bo wydaje mi się, że mówiłem też to w poprzednim filmie na temat jakości tego betonu, bo my mamy tą wiedzę, że to nie będzie taki sam beton jak ten kupny z betoniarni, że tam jest wiadomo cała mieszanka dopracowana bardzo dobrze, praktycznie jednolity beton za każdym razem, tam chemię jeszcze jakąś dodają oprócz tego plastyfikatora, także no wiadomo, że z betoniarni będzie to lepszej jakości, ale to jest tylko kawałek betonu, płytki pod gnój. My nie robimy wylewki gdzieś tam w domu, czy w hali jakiejś magazynowej, czy na podwórku, żeby to musiało spełniać jakieś tam super obciążenia i tak dalej. To jest po prostu kawałek betonu pod gnój, żeby nam się tutaj lepiej wybierało, bo ta płyta betonowa tutaj w tych wygrodzeniach, raz, że no teoretycznie powinna być od początku, no to tutaj się nie ma co z tym czaić i ukrywać, bo podłoże nie powinno być przesiąkalne, przepuszczalne, no ale tutaj jest już to tak ubite, tutaj szlaka była nawożona, bo tu wiata była na maszyny, także to jest zbite, sklepane, także podejrzewam, że tak gdzieś tam w głąb się aż tak bardzo nie przesiąkało, tym bardziej, że my słomy ścielimy grubo, więc zawsze to tam gdzieś tam pewnie w ściółce większość zostawała. No ale koniec końców powinno być to nieprzepuszczalne, to raz i już w końcu będzie, a dwa, japa tam, a dwa, zdecydowanie szybciej będzie szło teraz wybieranie obornika, bo tutaj nie szło tej łyżki równo prowadzić, tylko gdzieś tam się robiły zadziory, nie chciało się to podbierać, a jak jest beton, jest równiutko i twardo, to elegancko się to zgarnia, także wywalanie gnoju stąd będzie szło teraz dwa razy szybciej, więc tu też odpowiem na ten komentarz. Czy to konieczność? No wydaje mi się, że konieczność. Dobra. A im się nie podoba.
Tak samo beton chyba też nie powinien być tak rzadki, jak my teraz robimy. To jest właśnie to, o czym przed chwilą mówiłem. Z betoniarni mamy praktycznie cały czas taki sam beton. Chyba my tam raz tylko żeśmy gruchę zamawiali. Także nie jestem ekspertem tak samo. No a tutaj raz się troszeczkę tej wody więcej naleje. Minimalnie, niby tam się pilnujemy na ilość łopat i tak dalej, ale różnie to bywa. Przynajmniej taki rzadszy bardzo dobrze wchodzi pod tą siatkę, że na tą pierwszą warstwę sam raz. No i można zamówić gruchę, można zamówić majstrów, żeby to zrobili, ale wtedy nie ma tej satysfakcji, że się zrobiło coś od samego początku samemu. Po gospodarsku.
Ja tylko pociągnął. Bateria mi zdechła.
Nieprzygotowany się, kurde,
No bo myślałem, że jeszcze potrzyma, a tu chwilę na mrozie. Na mrozie. 0 stopni jest. Ale w zimnym poleży kamerka i zaraz bateria do wymiany. Ktoś ci pisał w komentarzach, że jak pod gnój to nawet za ładnie, także nie ma co się starać.
nie będę czytał, że no odpierdol robi.
<laughs> Betlejemkę stawiaj, a nie tam kurde się wziąłeś za posadzki. Będzie trzeba się poprawić, bo mi dziura wyszła. Tu dziura i tu dziura. Co mi się przyszłaś autograf zostawić? Do domu cię nie chcą wpuścić. Zaraz, zaraz pójdziemy. No, zaraz. 3 minuty. 3 minuty i do domu.
A few moments later.
Nie, bo może to jest fajny
Chociaż
Ciągniemy? Chyba że dwóch dociągniemy, zobaczymy to.
tutaj taka górka.
Jeszcze dwa wiadra się wygrzebie też.
No te dwa wiadra to właśnie może braknąć, tak mi się wydaje.
Może się wygrzebie tam
Albo i... No nie wiem, ja bym spróbował zaciągnąć, a najwyżej potem jeszcze w to zaciągnięte najwyżej się ciepnie tego betonu.
No nie, no to mówię, pociągniemy to.
No ale może być, że dwa wiadra braknie.
Jest luz, to może
No, wiadro. Ale się ussało.
będzie mieszać trochę.
Będziesz musiał to właśnie jakoś...
No jeszcze chujowo idzie, bo
No widzę. I zaś gluty. Tu też chyba jakiś jest.
dupie, zabieraj.
Rzadziocha spłynęła, to się samo poziomuje. I cyk.
A few moments later.
No i dobra, na sam koniec dzisiejszego odcinka jeszcze sobie odwiedzimy Labubu. Napoimy cielaki, żeby było coś innego niż w poprzednim filmie.
Nasz labubu. Jak na złość padła bateria. No i obraz może być słabszej jakości, bo już postanowiłem dograć telefonem. Nie chce mi się biegać po kolejną baterię. Coś z tym GoPro mam nie tak, bo 15 minut na zimnym ponagrywa. Nigdy tak nie było, żeby tak szybko nawet na mrozie się rozładowywała. No ale trudno. Chciałem troszeczkę więcej dograć, a tutaj sama końcóweczka, jak te nasze cielaki wyglądają. Skończyłem poić już tamtą grupę HF-ów. Myślę, że ta grupa jeszcze około 1,5 miesiąca. Myślę, że końcem marca będziemy kończyć mleko. Właśnie Labubu chyba skończył i on jest taki cwaniak, że się nauczył strącać wiaderko. Tak nim szarpie, że tą blokadę przestawia. Widzicie, to już na jednym uchu wisi. I on by zaraz to ściągnął, cwaniak jeden. No. Skończyły jeść musli. Robię im już TMR, suchy TMR. Więc no rosną, chłopaki rosną. Tamte troszeczkę nam się obsrały. No ale chyba już jest lepiej. No jest już zdecydowanie lepiej. Może tamten ostatni kojec tak nie wygląda najlepiej, no ale ewidentnie widać poprawę. Dobra, nie wiem ile tam dzisiaj wyszło tego filmu. Czy 10 minut, czy 15, czy znowu pół godziny. Końcóweczka jest tutaj przy cielakach. No i tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie. Tradycyjnie zapraszam na kolejne filmy. I do następnego. Cześć. No Labubu ma apetyt. Niezaprzeczalnie.